Nic, wracam już w stronę promenady. Przepiękne miasto. Trudno mi określić, trzeba po prostu to zwiedzić.
Split, miasto położone w południowej części Chorwacji, na obszarze części Dalmacji nad Adriatykiem. Miasto posiada bogatą historię. Wcześniej jako osada rybacka założona przez starożytnych Greków, zaczyna bogatą historię Starego Splitu. W późniejszym okresie miasto pozostawało pod władzami Bizancjum. Ścierały się również w Splicie takie wpływy kulturowe jak słowiańskie, chorwackie. Od 1420 roku Split znajduje się pod władzami Wenecjan. Następnie został przejęty przez Austro-Węgry. W lata wojenne Split znajduje się pod okupacją włoską, gdzie wcześniej należał już do byłej Jugosławii aż do czasu wojny domowej. Od 1991 roku miasto należy do Chorwacji. Split jest miastem portowym. Ma dostęp do Morza Adriatyckiego. Codziennie z portu odpływają promy do pobliskich wysp. Fenomenem na skalę światową jest Starówka, czyli serce Splitu, gdzie znajduje się odkryty pałac Dioklecjana z IV wieku. Będąc tam, można poczuć się jak w czasach rzymskich. Właśnie nie bez powodu Split nazywany jest cesarskim miastem. Można zobaczyć takie miejsca jak Starówka i wśród unikatowej architektury wąskie uliczki, katedra świętego Dujma z XIII wieku i wiele innych dowodów historii tego miejsca. Warto odwiedzić port, promenadę Riva, gdzie można pospacerować w dalmatyńskiej scenerii.
Właśnie takie atrakcje starego Splitu sprawiają, że odwiedzają to miejsce turyści z całej Europy oraz innych rejonów świata.
Że w tych wąskich uliczkach kończę wspaniały spacer po Splicie. Było warto 50 km od Rogoźnicy Zacewa, gdzie obecnie się znajdujemy. Że serdecznie zapraszam na odcinki z Chorwacji. Piękny Primosten, Szybernik, Rogoźnica. Będzie filmik z naszego kampingu. Marko, zwiedziliśmy Trogir, pokażę plaży, że będzie co oglądać. Jeszcze w tym odcinku zrobię zakończenie. Że jeszcze raz dziękuję za oglądanie. Chorwacja, Dalmacja jest przepiękna. Mile widziane subskrypcje na kanał Pietrek Podróżuje. Moja mama i Sylwia czekają przy promenadzie. Że cześć, trzymajcie się. Jest wspaniale, Dalmacja jest wspaniała.
Naszą podróż do Chorwacji rozpoczęliśmy od przejazdu przez Słowację z noclegiem w miejscowości Senec blisko Bratysławy. Trasa w Chorwacji przebiegła spokojnie. Podziwiamy piękne widoki, góry i zatoki Adriatyku. Parę przystanków po drodze i dojeżdżamy do Zacewo Rogoźnicy w środkowej Dalmacji na Kamp Marko, który spełnił wszystkie nasze oczekiwania.
Rankiem następnego dnia wyruszyliśmy w kierunku Węgier do miejscowości Hévíz. Hévíz jest to kurort na Węgrzech, słynie z jeziora termalnego. Nocleg w pensjonacie Alenzo w Hévíz i dalej w trasę w kierunku Chorwacji. Przydzielono nam wygodny domek z klimatyzacją, dużo zieleni wokół, basen i grill. Do morza około 300 metrów, bez tłumów.
What was your name again? I seen so many of them come, want me just play pretend. All your girls, they just wanna have fun. But it's the same old thing that we all see, same old thing that keeps me keen. But I just wanna be alone with you, just wanna be alone with you. Same old thing, the same old thing that keeps me around. And if you wanna come around, baby, it's cool. And if you wanna fuck around, baby, I do just wanna be alone with you. With you. With you.
Pobliskie plaże Sacewie Rogoźnica z uroczymi zatoczkami i widokami na pobliskie wysepki na Adriatyku. Do centrum Rogoźnicy jest około 2 km. Stare miasto i inne atrakcje w pobliżu, jak jezioro Smocze i piękny port jachtowy Marine Frapa. W czasie pobytu w Rogoźnicy odwiedziliśmy Trogir z uroczą starówką i wyspę Ciovo.
Następnie zwiedziliśmy uroczy Primosten, klimatyczne miasteczko na wyspie połączone z lądem, oraz wzgórze Gaja, na którym znajduje się 17-metrowa figura Matki Boskiej, scenerię pięknych widoków na wyspy Adriatyku.
Zwiedzamy Szybernik jako najstarsze rodowe miasto Chorwacji, który zachwycił nas swoją klimatyczną starówką, wąskimi uliczkami. Między innymi unikatowa katedra świętego Jakuba, jedna w swoim rodzaju, oraz twierdza świętego Michała nad miastem na wzgórzu z XV wieku, oczywiście ze zjawiskowym, spektakularnym widokiem na Adriatyk.
Nasz pobyt w Chorwacji na kampingu Marko w Zacewie Rogoźnicy uważamy za bardzo udany. Wspaniała przygoda w uroczym rejonie Dalmacji nad Adriatykiem. Zapraszamy serdecznie na nasze następne odcinki z kanału Pietrek Podróżuje. Mile widziane subskrypcje, co pomoże rozwinąć nasz kanał.
Just wanna be alone with you. Same old thing, the same old thing that keeps me around. And if you wanna come around, baby, it's cool. And if you wanna fuck around, baby, I do. Just wanna be alone with you. With you. With you. With you. Just wanna be alone with you.